Dzień dobry, Agnieszka Klonowska, Życie od Kuchni, odcinek pierwszy, myślę bardziej wprowadzenie. Życie od kuchni to tak sobie zaglądamy w to nasze życie, w to nasze jestestwo, w przestrzenie, które są właściwie niewidzialne, których często nie zdajemy sobie sprawy, co my mamy w środku, czyli zaglądamy do naszego wnętrza, do świata energetyki, podświadomości, duszy, bo to tam jest źródło informacji, na podstawie których tworzymy rzeczywistość. E, także idziemy w kierunku tego, żeby dowiedzieć się, skąd się tworzy myśl, dlaczego jest właśnie taka, a nie inna. E, potem powstają wybory, potem jest ruch e, i potem jest rezultat. I teraz pytanie, e, czy to nam smakuje, czy nie. Patrząc globalnie na ludzkość, to raczej e, nie jest to wszystko smakowite. Styl życia, który e, w tej chwili jest popularny, nie tworzy szczęścia między ludźmi, nie tworzy fajnych relacji, a więc jest totalna dysharmonia i rozjazd. I widać to pewnie gołym okiem i też czuć, że coraz więcej ludzi idzie jednak, poszukuje w kierunku własnego wnętrza. Dużo się w tej chwili, coraz więcej pojawia się materiałów w tym temacie i bardzo dobrze, bo nareszcie wychodzi na wierzch to, co zostało przed nami ukryte. No, poczekam, aż ten samolot przeleci. Tu jest w pobliżu lotnisko i dlatego tak się dzieje, że, że jednak, no tak, to jest tak jak jest, ale ja też wytworzyłam tę sytuację podświadomie. To tak, żeby była jasność. Słuchajcie, no las. Nie bez powodu zabrałam was do lasu, dlatego że las to jest analogia. Drzewa komunikują się między sobą. Drzewa są sprzężonym organizmem. One połączone są korzeniami nie tylko po to, żeby się odżywiać, ale również po to, żeby przesyłać sobie impulsy informacy- informacyjno-energetyczne. W momencie, kiedy któreś drzewo jest słabsze, choruje, cała reszta zasila je, żeby mogło jak najszybciej wyzdrowieć. I teraz tak. My jako ludzie, muszę się troszeczkę przestawić, bo tutaj mi inne światło wchodzi. My jako ludzie mamy podobny system, e, dlatego że e, jesteśmy również połączeni, jesteśmy jednym wielkim organizmem. E, komunikujemy się telepatycznie, podświadomie. Nasze wzorce, które mamy zapisane w podświadomości, e, przyciągają nas wzajemnie, także w organizacji, w parze, w, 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 gdzieś tam, nie wiem, w klubie. Zawsze grupa ludzi, która się gromadzi, ma wspólny mianownik. Tak się, tak się tworzy po prostu pole.
Ale coś się z nami stało po drodze. Coś się stało, ponieważ człowiek, e, który z natury jest wysokowibracyjną e, istotą, dobrą, e, o wysokiej mm, takiej miłości, serdeczności i radości, stał się maszyną, która e, słabszego nie akceptuje, eliminuje i wykorzystuje. To jest nagminne. Cały paradoks polega na tym, i zaraz Wam to pokażę, na, przybliżę bardziej wzorcowo, że wszyscy jesteśmy słabi. Słabi w rozumieniu podświadomości, dlatego że nie mając wiedzy o tym, nie jest ona sprzężona z umysłem świadomym. A jeżeli nie jest ona sprzężona z umysłem świadomym, to dzieją się po prostu przypadki. Umysł bardzo przekłamuje i zniekształca. I tworzy iluzję szczęścia i zadowolenia. Ale to już nie działa. To już przestało działać. Więc tak, wracam do tej podświadomości, która jest ogromną pamięcią naszych wcieleń, sytuacji, wydarzeń prenatalnych, dziecięcych. Ona pracuje cały czas. W okresie niemowlęcym zapis się tworzy non-stop. W momencie, kiedy jest wydarzenie, jest kotwiczenie, jest emocja. W przypadku niemowląt, kiedy dzieje się, nie wiem, coś. Dziecko płacze, różne są sytuacje w rodzinach. Czy ktoś na nie nakrzyczy, czy ktoś się uderzy. To jest wszystko zapisane i kotwiczone. I to wyjdzie w życiu dorosłym. Tak samo jest w dzieciństwie, w szkole. Jedno zdanie, jedna sytuacja potrafi później iść z nami przez całe życie i być odpowiedzialna za coś, co się powtarza i tworzy w nas, powiedziałabym, taką dziurę mentalną, <laughs> tak to nazwę. No i teraz tak, wracając do naszej podświadomości, to co zbadałam, to mamy trzy korowe programy wbite, nałożone jeden na drugi tak naprawdę. To są duże konstrukcje i dopiero zrozumienie działania tego mechanizmu może pozwolić na, nie wiem, pozbycie się ograniczenia, nałogu, no nie samo zrozumienie, oczywiście trening, ale jak już jest zrozumienie, tak mi pokazało doświadczenie, jeżeli ja rozumiem, a ja wszystko rysowałam sobie, czyli jeżeli ja rozumiem mechanizm, to jest mi prościej z tym pracować. Nie zawsze to się udaje od razu, dlatego że to są nawyki myśleniowe, to są nawyki energetyczne i dopiero potem jak energetyczne w sensie wysyłania impulsu, bo jeżeli jest myśl o określonej częstotliwości, ona po prostu idzie poza nami. No to jest tak jak Zamykamy mieszkanie kluczem, prawda? I nie pamiętamy potem, czy zamknęliśmy, czy nie. To leci automat. I teraz tak. Poczucie wartości, poczucie niskiej wartości, to znaczy nie mamy dostępu do swojej wartości, do swojego poczucia wartości globalnie. Na tym leży poczucie winy. Fantastyczna blokada, broń unieruchamiająca. Zaraz o tym powiem więcej. A na tym, a, a na poczuciu winy, yy, dzięki temu, że nie możemy dostać się do naszej wartości, pojawia się lęk. I koniec. Jest po prostu człowiek unieruchomiony, idzie według schematów wyuczonych, pamięciowych, na lewej półkuli, jest posłuszny, leci według tego, co jemu zdecydowanie podano. Nie ma własnego zdania, nie ma samodzielnego myślenia. Nauczony jest i wręcz ulgę mu przynosi, jeżeli za swoje jakieś czyny może kogoś e, obwinić. E, nie musi wymagać od siebie wtedy i tak dalej, i tak dalej. Więc program poczucia winy to jest e, genialne narzędzie do zatrzymania nas. Niektórzy uśmiechają się, kiedy ja o tym mówię, ale to brzmi, to słychać. Dlaczego? Poczucie winy y, absolutnie y, pokazuje się, kiedy mówimy o innych, bo uwielbiamy mówić o innych, ale nie uwielbiamy mówić o sobie. Uwielbiamy mówić o innych, co im nie wyszło, co zrobili źle, e, jakie to mają do bani, a w ogóle są winni tego, że mi się nie udało. Trawa jest do bani, więc piłkarze przegrali, a polityka jest niedobra, więc mamy w kraju tak, jak mamy. Nie wiem, sąsiadka jest upierdliwa i coś tam mi blokuje, szef jest do bani, handlowiec położył sprzedaż i tak dalej, i tak dalej. To jest tylko i wyłącznie gra pól. Wszyscy mamy poczucie winy zaimplementowane. Źródłem tego przede wszystkim były nauki Kościoła katolickiego. Niestety, w ogóle wszystkie religie są oparte na mm, bardzo nieciekawych e, przekazach dla nas, jako dla ludzi, które poszły globalnie. Została całkowicie zniekształcona interpretacja całej historii e, dotyczącej czasów e, któregokolwiek z tych um, postaci nazywanych bogami. To w ogóle zupełnie e, wszystko inaczej wygląda. Ale dobrze, nie będę wchodziła w religię, bo to nie o to chodzi.
Zauważcie, że to właśnie w kościele naszym katolickim, w naukach tego, przynajmniej ja tak pamiętam z dzieciństwa, w modlitwach mamy e, nie jestem godzien, moja wina, moja wina. Jeżeli my x razy powtarzamy coś, to to po prostu zwyczajnie wchodzi do podświadomości. Nie będę już mówiła o tym, że masz grzech. Nie będę mówiła już o tym, że się rodzisz, to już masz grzech. Potem cała ta sytuacja i filozofia, te programy bardzo mocno zaimplementowały się w tradycjach rodzinnych, czyli rodzice przejęli niejako ten styl i, i, i chcąc, nie chcąc, bo to idzie programowo, um, uczono nas posłuszeństwa, uczono nas um, kontekstu właśnie winny, niewinny, dobry, zły i tak dalej, i tak dalej. To funkcjonuje bardzo mocno dzisiaj. Zobaczcie w firmach, jaka jest psychologia winy, jaka jest a, cały czas nieustannie, jak mantrę słyszę, kto jest winny temu, że ja jestem tu, gdzie jestem. To nie jest tak. To jest program podświadomy. I to poczucie winy właśnie zmniejsza nas, kurczy nas. No bo jeżeli ja jestem winna, to znaczy, że jestem do bani, to znaczy, że zasługuję na karę, na nic innego. I jeżeli taka częstotliwość, jeżeli taka informacja wytwarza się w podświadomości, to zwyczajnie w świecie rzeczywistym to się właśnie dzieje. Dzieje się strata, rozwala się związek, rozpływają się pieniądze, rozwalają się relacje, tracimy pracę, tracimy szanse, tracimy możliwości, no bo zasługujemy na nic więcej, nic aniżeli na karę. I tak to mniej więcej pracuje. Dopiero w momencie, kiedy ten, e, dopiero w momencie demontażu, tak to nazywam, poczucia winy, e, możemy w ogóle zacząć patrzeć na siebie z innej perspektywy, innym okiem, dostrzegać to, że to, w czym jesteśmy, jest tym, co nam podano, że jesteśmy. A jesteśmy doskonałymi istotami, które potrafią porozumiewać się telepatycznie, które potrafią czytać pole energetyczno-informacyjne, które potrafią się oczyszczać, które potrafią stawać się lepszym każdego dnia, które mają ogrom możliwości, które są wspaniałe i życzliwe w wersji zdrowej.
I to by było chyba na tyle w tym pierwszym odcinku e, dla Was. E, myślę, że w sierpniu zrobimy pierwsze spotkanie szkoleniowe e, na żywo. Ja podam termin, e, tylko jeszcze mam trochę tutaj pracy z, z, ze stroną, z artykułami. E, I to jest tak metodą wstępu. I teraz mówię do Ciebie, żebyś nigdy nie myślał, że jesteś do bani. Myśl, która o tym Cię informuje, nie jest Twoja, nie jest prawdziwa. Do zobaczenia.